W 1905 roku Albert Einstein wynalazł szczegółową teorię względności. Według niej czas jest rzeczywistością, która nie jest stała, ale można go rozszerzać, zwężać w zależności od punktu odniesienia, grawitacji oraz prędkości. Tak w fizyce. A jak w życiu? Myślę, że też znamy osoby, które bardzo względnie traktują w swoim życiu czas. Zawsze mają go albo za dużo, albo za mało. Efektem tego jest poczucie spóźnienia. I tym zajmiemy się dzisiaj w czasie tych rekolekcji. A ja ruszam do pracy, żeby nie spóźnić się na lekcję. Spóźnienie pewnie każdy z nas rozumie trochę inaczej. Jednemu wystarczy, że obudzi się zbyt późno, na przykład przed pójściem do pracy czy do szkoły i w pośpiechu musi się przygotować. Dziewczyny na przykład jeszcze muszą się umalować, zrobić paznokcie, a przydałoby się zjeść jakieś śniadanie. I kiedy to wszystko się dzieje w pośpiechu i na wariackich papierach, uważamy, że jesteśmy spóźnieni. Inny poczucie spóźnienia ma wtedy, kiedy minie deadline. Ma iść do pracy na 8, a zwlókł się z wyra 10 po. Ma iść na mszę świętą na godzinę 7, a jeszcze o 7:15 sobie w najlepsze śpi. Co jest powodem takiego zachowania? Myślę, że jedna podstawowa rzecz. Złe rozplanowanie czasu, a w efekcie jego marnowanie. Osobiście nie mam problemu ze spóźnianiem się, wręcz przeciwnie, punktualność uważam za pewną swoją cnotę. Ale wiem, że kiedy źle rozplanuję czas, albo kiedy zacznę go marnować, zabierając się za jakieś bzdury, głupotki, to po prostu zaczyna się problem. Nieraz mam tak, że kiedy rano wstanę, to po zrobieniu znaku krzyża pierwsze co to zajrzę do komórki. Czy ktoś napisał, a przy okazji może szybciutko, odruchowo zajrzę na Facebooka, włączę coś we wiadomości i nagle okazuje się, że trzeba by już zakładać sutannę, wychodzić do kościoła na poranną mszę świętą, a ja jeszcze nie zrobiłem prysznica i nie odmówiłem modlitw. I co wtedy?
No właśnie. Mamy taką tendencję, że lubimy rzeczy trudne odkładać na później, a w międzyczasie zabiorę się za coś przyjemnego. Pogram na komputerze, pogrzebię w internecie, obejrzę serial. Tymczasem, jeżeli zaczynam od tych rzeczy niepotrzebnych, zaczynam od tych zjadaczy czasu, to niestety muszę liczyć się z tym, że presja tego, co jest najważniejsze, tego, co jest priorytetem w moim życiu, będzie coraz większa. I tak marnowanie drobnych chwil staje się zabójstwem dla tych najważniejszych rzeczy. Zapewne znamy opowiadanie o doświadczeniu profesora, który chciał swoim studentom pokazać, co w życiu jest najważniejsze. Co zrobił? Przyniósł słój. Następnie napełnił go kamieniami i spytał studentów, czy słój jest pełen. Studenci odpowiedzieli, że tak. Więc nasypał do niego piachu, który wszedł w przestrzenie między kamieniami. Jeszcze się go całkiem sporo zmieściło, więc spytał studentów, czy słój jest pełen. Na co ci, co bardziej inteligentni, odpowiedzieli, można jeszcze nalać wody. I tak też się stało. Następnie profesor spytał, jaki morał płynie z tego doświadczenia. Studenci odpowiedzieli, że trzeba zacząć napełnianie słoju od kamieni, ponieważ jeśli nalalibyśmy najpierw wody, wówczas nic więcej do słoja by się nie zmieściło. Profesor powiedział tak, te kamienie to jest to, co w życiu jest najważniejsze. Od tego trzeba zacząć, a rzeczami drugorzędnymi zająć się w następnej kolejności. Dzisiaj żyjemy w czasie, gdzie jest mnóstwo różnego typu rozpraszaczy. Telefony komórkowe, gry komputerowe, różne strony internetowe i tak dalej, i tak dalej. Mnóstwo rozrywek, mnóstwo blichtru. Tymczasem tak bardzo ważne jest, by w życiu najpierw odnaleźć właściwą hierarchię wartości i zaczynać swoje działanie od tego, co jest najważniejsze. A jak to wygląda w życiu duchowym? Dla mnie osobiście najlepszym przykładem jest dobry łotr. Człowiek, który sam przyznaje, że słusznie ponosi karę za swoje grzechy, karę ukrzyżowania. Największą, najbardziej zbrodniczą karę, jaką Rzymianie przewidywali w swoim prawodawstwie.
Skoro słusznie ponosił karę, to kim był? Z pewnością za czasów życia przed momentem ukrzyżowania nie chcielibyśmy go znać. Dopuszczał się z pewnością wielkich przestępstw, rozbojów, pewnie łajdactw, a niewykluczone, że był także zabójcą. Niemniej jednak w ostatniej chwili swojego życia, w momencie, kiedy czuje, że z jednej strony zmarnował swoje życie, że odszedł daleko od Boga, po drugie czując, że jest już na samym jego końcu, wyznaje Chrystusowi: Panie, wspomnij na mnie, gdy będziesz w domu swego Ojca. To jest przełomowy moment. Moment metanoi, nawrócenia dobrego łotra w momencie jego życia. Jestem pewien, że gdyby jakimś cudem dobry łotr przeżył mękę krzyżową, zszedł z krzyża i wrócił do swojego normalnego życia, to już nigdy więcej nie wziąłby broni do ręki. Nigdy więcej nie chciałby kogokolwiek skrzywdzić. Robiłby wszystko, aby wieść życie bliskie Panu Bogu, tak jak jest przewidziane w dekalogu. I dlatego został świętym. Nie ze względu na to, że był męczennikiem, bo nie był, ale ze względu na nawrócenie, że jego dusza w stanie świętości mogła pójść do raju. W życiu duchowym nigdy nie jest za późno. Dopóki bije nasze serce, dopóty możemy się nawrócić, dopóty możemy wrócić do Boga. Możemy się spóźnić do pracy, możemy się spóźnić do szkoły, na uczelnię, możemy się spóźnić z jakimś projektem, czy nawet obietnicą. W świecie to dość powszechna praktyka. Ale dopóki bije nasze serce, nie możemy się spóźnić z nawróceniem. Jest jednak w tym jeden haczyk. Nie wiemy, ile mamy czasu. Nie wiemy, kiedy przyjdzie nam umrzeć. Nie wiemy, czy jeszcze zdążymy się nawrócić. Dobry łotr miał to szczęście, że wiedział, że on już z krzyża nie zejdzie. Że to jest ostatnia chwila, aby swoje życie nawrócić, aby oddać je Bogu. A my? W którym momencie życia możemy się nawrócić? Ile mamy jeszcze czasu, żeby sobie trochę pogrzeszyć, aby jeszcze trochę sobie z Panem Bogiem pofolgować, tak aby się nie spóźnić? Nie wiemy. W pieśni Suplikacja śpiewamy: od nagłej i niespodzianej śmierci wybaw nas, Panie. Dlaczego? No właśnie po to, aby śmierć nas nie zaskoczyła, abyśmy się nie obudzili spóźnieni ze zbawieniem i relacją do Boga. Aby nie spóźnić się w swoim życiu duchowym, z naszym odniesieniem do Boga, z naszym nawróceniem, warto przestrzegać kilku zasad. Po pierwsze, uważnie słuchać głosu swojego sumienia.
Oraz wypatrywać znaków czasu, znaków chwili. Czasami jest tak, że w naszym życiu pojawia się jakieś niespodziewane wydarzenie, które naturalnie skłania nasze myśli w stronę Pana Boga. Czasami jest to nieszczęście, czasami jest to sukces, czasami jest to jakiś mały cud, czasami jakaś rozmowa. Kiedy pojawi się myśl o nawróceniu, to nigdy się na nią nie zamykaj. Nigdy jej nie odrzucaj. Nigdy nie mów, mam jeszcze czas, bo nie wiesz, czy masz ten czas. Być może ten impuls jest tym Bożym darem, tym Bożym znakiem, że najwyższy czas zerwać na przykład z grzechem albo zacząć więcej się modlić. Druga zasada to nigdy nie zwlekać z nawróceniem. To prawda, że nigdy nie jest za późno, ale jednocześnie straconego czasu nie da się odzyskać. Można co najwyżej naprawić skutki grzechów, czy straconego czasu, czy tego, że byliśmy daleko od Pana Boga. Możemy ostatecznie się zbawić, ale cofniętego czasu już nie, znaczy straconego czasu już nie cofniemy. Dlatego tak ważne jest, aby nie zwlekać z nawróceniem. Jest może już dziś późno, ale jutro będzie jeszcze później i jeszcze trudniej. Kiedyś mój tata nie umiał jeździć na nartach. Nauczył się dopiero jak miał 60 lat, czyli dosyć późno. Podziwiałem go, że w tym wieku postanowił nauczyć się tej dość trudnej umiejętności. Dzisiaj nieźle sobie radzi i uwielbia ten sport. Ale pamiętam, kiedy rozmawialiśmy, co mi powiedział, gdy powiedziałem mu, nie miałeś takiego wrażenia, że jest już za późno na takie zabawy? A tata mi odpowiedział, może jest za późno, ale jutro będzie jeszcze później. Więc trzeba zacząć swoje marzenia realizować dzisiaj. Jutro będę jeszcze starszy. Jeżeli chcesz się nawrócić, jeżeli chcesz zacząć się modlić, nie jest za późno, ale jutro będzie jeszcze później. Warto to przemyśleć. Kolejna sprawa to uświadomić sobie, że szatan bardzo mocno walczy o nasz czas. Walczy o nasze życie. Walczy o nie z Bogiem. Chce nas od Niego odwieść. Będzie zatem podsuwał nam rozmaite pomysły, jak sobie marnować czas dany nam tutaj na ziemi, jak odchodzić od Boga. Ale jednocześnie uświadommy sobie, że choćby nie wiem, jak długo trwało nasze życie, 50, 80, 100 lat, a może jeszcze dłużej, ktoś będzie takim szczęśliwcem, To jednak przeznaczeni jesteśmy do wieczności, nie do doczesności, do wiecznego bycia z Bogiem. Bez czasu, bez właśnie takich pojęć jak ograniczenie czy spóźnienie. Czy nie jest warto czasami poświęcić jakieś pokusy, aby żyć z Bogiem w wieczności? Trwa walka o ciebie. Komu chcesz dać wygrać? Podsumowując, spóźnianie się tak w życiu duchowym, jak i w życiu realnym jest najczęściej wynikiem złych wyborów i marnowania czasu na jakieś bzdury i różnego typu rozpraszacze. Jednocześnie warto sobie uświadomić, że moje wybory mówią mi o moich priorytetach, co jest w moim życiu ważne, na co zwracam uwagę, co tak naprawdę kocham. Jeżeli rozpraszacze wygrywają, to jest to pytanie, jakie miejsce w moim życiu zajmuje Pan Bóg. Jeżeli On będzie na pierwszym miejscu, to wszystko będzie na swoim miejscu. Słyszałem też takie powiedzenie, jeśli znajdziesz czas dla Boga, to On znajdzie czas na wszystko inne w twoim życiu. A wtedy wyeliminujemy spóźnianie. Niech tych kilka myśli adwentowych pomoże nam zbudzić się ze snu i nie spóźnić przede wszystkim na zbawienie.